Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku Karpiowej Kuchni. Dzisiaj będzie przynęta dla osób, które nie posiadają rolownicy, wyciskacza do ciasta, a chcą robić skuteczne przynęty z przeznaczeniem do jesiennych połowów. Korzystając z okazji, że jutro właśnie wybieram się na zasiadkę na kilkunastohektarowy zbiornik, dlatego przygotuję sobie jedne z moich ulubionych przynęt, bo mają niecodzienny kształt. W naturze nic okrągłe idealne w wodzie nie jest, dlatego takie przynęty często są pobierane przez właśnie te ostrożniejsze karpie. Teorii na ten temat jest wiele, ale ja przekonałem się o tym wielokrotnie, że właśnie tego typu kształt przynęty jest idealny na jesienne karpiowanie. Przynęta odżywcza, bogata w takie składniki jak mączki rybne oraz płynne ekstrakty czy ekstrakty proszkowe, dlatego za chwilę sobie zbudujemy dzisiejszy miks. Dodatkowo nie będę używał żadnych konserwantów oraz sztucznych aromatów, czyli flavorów. Kulka oczywiście w cudzysłowie z przeznaczeniem do mrożenia, dlatego zbuduję dzisiaj wspólnie z Wami 2 kg miksu, ponieważ mam dużo, dużo mączek różnych, które już powoli tracą termin przydatności do użycia, dlatego muszę powoli z nich korzystać i dlatego dzisiaj tak na szybko zbudowałem sobie ten rodzaj przynęty, więc możemy już zaczynać. Na początek wrzucam sobie do opakowania 400 g mąki kukurydzianej. Do tego dorzucam sobie 200 g CLO. Składnikiem numer 3 jest mączka grochowa. Wykorzystuję ją w ilości 200 g. Do całości dorzucam sobie jeszcze 100 g semoliny. Teraz przechodzimy już do bogatszych mączek, a pierwszą z nich jest mączka ze squida, którą wykorzystuję w ilości 300 g. Do tego dorzucam mączkę LT94 200 g, mączkę Pre Digested również 200 g, drożdże piwne w takiej samej ilości 200 g. Składnikiem przedostatnim jest żółty bird food, czyli po prostu typowy pokarm jajeczny dla ptaków. Na Allegro czy na innych stronach bez problemu zakupicie, możecie wykorzystać taki wilgotny i ja właśnie sobie taki pokarm jajeczny, żółty wilgotny dla ptaków użyłem w ilości 100 gramów. Oraz składnik ostatni, jest to również pokarm dla ptaków w formie takiego musli, ale dodatkowo wzbogacony o różnego rodzaju insekty i tego pokarmu również wykorzystuję sobie 100 gramów. Widzicie tutaj zalewę, bo za chwilę też ją sobie wykonam, ale lećmy dalej. Biorę sobie jakieś naczynie, może to być miska, do której wbijam na początek 10 jaj. Gdyby się okazało, że troszeczkę ciasto będzie za suche, zawsze w trakcie sobie można jedno jajko, dwa dobić. Bez problemu, tutaj nic nie stoi na przeszkodzie. I teraz do całości dodaję pokarm dla ryb akwarystycznych. Wykorzystam 4 rodzaje. Pamiętajmy, że jeden blister ma 20 pastylek. Ja wykorzystam z każdego blistra tylko 12, dlatego że ta reszta 8 kapsułek z każdego blistra będzie z przeznaczeniem właśnie do zbudowania zalewy pod tą przynętę. Do miski wbijam sobie 12 pastylek ochotki, 12 pastylek wodzienia, 12 pastylek artemii oraz 12 pastylek dafni. Są jeszcze inne pokarmy, można użyć kryla, można użyć naprawdę wielu innych. Wsypuję sobie jedną łyżkę ekstraktu z małży, jedną łyżkę ekstraktu z wątroby, jedna łyżka ekstraktu ze squida, a do całości dolewam sobie 40 ml właśnie ekstraktu małżowego, taki zielony charakterystyczny, oraz 40 ml ekstraktu drożdżowego. No i jeszcze na koniec sobie sypnę jedną łyżkę ekstraktu drożdżowego Brokacel w formie proszkowej oraz 3 łyżki soli himalajskiej drobnoziarnistej, tej różowej. Całość teraz bardzo dokładnie mieszam, a w osobny pojemnik wbijam sobie właśnie te pozostałe pastylki z tym pokarmem akwarystycznym, aby dać im czas po prostu na rozpuszczenie się. Gdy już sobie pastylki wbiłem do przygotowania zalewy, teraz możemy przechodzić powoli do wyrabiania ciasta, dlatego stopniowo dosypuję sobie suchej bazy. I jak zauważyliście, nie używam tutaj żadnego glikolu ani innych konserwantów, dlatego że będzie to przynęta właśnie przeznaczona do mrożenia. W takim okresie jesienno-zimowym bardzo często z takich przynęt korzystam i naprawdę świetnie się sprawdzają. Mają intensywny, naturalny zapach. Ryby znają takie dodatki jak właśnie ochotka, czy inny pokarm, czy mączki squidowa, LT które i Pre Digested, które świetnie rozpuszczają się w zimnej wodzie. No i dodatek jeszcze bird foodowych składników oraz drożdży bardzo skutecznie działa właśnie w zimnej wodzie, więc powoli sobie to ciasto zaczynam wyrabiać. No i gdy tylko ciasto już jest wyrobione, mogę przechodzić do przedostatniego etapu, czyli formowania naszych przynęt. Jeśli nie posiadacie właśnie wyciskaczy do ciast czy jakichś maszynek, wystarczy, że zrobicie to ręcznie. Bierzemy sobie kawałek ciasta, ręcznie rolujemy sobie wałek, następnie bierzemy nóż i tniemy sobie no takie kopytka, <laughs> można to określić. Nie pod kątem, tylko po prostu nóż trzymam na wprost i tnę sobie po kawałku takiego wałka. Odstawiam na bok, biorę następny, również roluję ręcznie i tutaj sami decydujecie, jakiej średnicy chcecie te przynęty. Czy większe, czy mniejsze, to wszystko zależy od Was właśnie Jaki wałek oraz jaką średnicę wykorzystacie. Gdyby ktoś chciał, może z tego przepisu wykonać też kulki proteinowe, nic nie stoi na przeszkodzie, ale ja nie ukrywam, że jest to jedna z moich ulubionych kształtów właśnie przy połowie takim jesienno-zimowym. Nie oznacza to, że w ogóle z kulek nie korzystam, ale naprawdę lubię coś takiego robić. W międzyczasie do naczynia wlewam sobie wodę, czekam, aż zacznie się gotować i gdy tylko wszystkie przynęty mam już przygotowane, poobcinane, o różnych średnicach, wrzucam je sobie na wrzącą wodę. Od momentu wrzucenia kulek na wrzącą wodę trzymam je około 4 minut. Co jakiś czas mieszając, aby się tam gdzieś nie posklejały, bo to różnie może być. Co kilkanaście sekund sobie przemieszam, co minutę nawet, ale za każdym razem trzymam je 4 minuty. Nie czekam, aż te przynęty wypłyną na powierzchnię i wtedy sobie odliczam około tych 2 minut, tylko po prostu chcę, żeby ta przynęta była troszeczkę surowawa w środku i przez to będzie znacznie lepiej w zimnej wodzie mi pracować. Nasze przynęty już powoli się gotują. Jedna partia, druga, trzecia i tak dalej, aż wszystko zostanie obgotowane, a w międzyczasie robię sobie właśnie taką odżywczą zalewę. Do wbitych naszych akwarystycznych pokarmów dorzucam sobie jedną łyżkę drożdży Brocacel, jedną łyżkę ekstraktu GLM, dwie łyżki soli himalajskiej, jedną łyżkę ekstraktu z wątroby. Do całości dolewam 50 ml drożdży płynnych. Można tutaj wykorzystać markę Fit Stimulant, którą bardzo polecam, bo jest rewelacyjnym top towarem, naprawdę. Nie jest to reklama. No i do całości zalewam sobie jeszcze 500 ml płynnego ekstraktu z małży. Całość dokładnie mieszam i mam bardzo odżywczą naprawdę zalewę. Gdy tylko sobie kulki już ugotowane przerzucę do takiej skrzynki z dziurkami, suszę je około 5-6 godzin. Tutaj do butelki wlałem sobie 500 ml tej płynnej zalewy, ale 100 mi jeszcze zostało, dlatego te kulki przesypuję sobie do jakiegoś wiaderka, zalewam pozostałą częścią tego płynu, tam zostało 100 ml z hakiem, no i mieszam całość. Ostatnim etapem jest takie dopanierowanie. Kilka łyżek mączki ze squida dosypiecie na te wymieszane z ekstraktem przynęty. Do tego dorzuciłem sobie około 7 łyżek mączki rakowej. Wszystko dokładnie mieszam i jeszcze zostawiam do wysuszenia na około 12 godzin. Po procesie suszenia biorę sobie torebki dojpak, pakuję te przynęty i kładę do zamrażarki, aby już niedługo je wyjąć i ruszyć z nimi nad wodę. Jak widzicie, bez rolownicy, bez wyciskacza do ciasta można tworzyć również mega ciekawe Przynęty i na włos, jak i również do nęcenia, bo nie wiem, czy wspominałem, ale będę ich używał i na włos, i do nęcenia. To co w wodzie, to na włosie. <laughs> Tak powinno być za każdym razem. Dlatego z Wami już się powoli żegnam. Nie przejmujcie się opiniami, jak ktoś tam z Was się będzie śmiał. Możemy robić kształty, jakie tylko nam się wymarzą. I jakbym miał wybierać pomiędzy tylko okrągłym kształtem, a czymś takim, to zawsze będę wybierał właśnie coś takiego. Pozdrawiam Was serdecznie, twórzcie, łówcie, dołączajcie do grupy Morfishing Wędkarstwo na Facebooku i do zobaczenia na rybach. Pozdrawiam Was serdecznie, Morfishing. Cześć!